Pierwszego maja dwa tysiące dziewiętnastego rok z zachowaniem trzymiesięcznego okresu wypowiedzenia umowę na użyczenie nieruchomości stanowiących własność gminy Żnin położonych w Gorzycach, oznaczonych w ewidencji gruntów jako działka numer sto trzydzieści osiem łamane na dwa o powierzchni oraz jako działka numer sto trzydzieści dziewięć o powierzchni sześć tysięcy siedemset dziesięć hektara, dla których Sąd Rejonowy w Żninie czwarty Wydział Ksiąg Wieczystych prowadzi księgę wieczystą o numerze B Y jeden Z łamane na zero zero sto trzydzieści jeden szesnaście łamane na osiem, na których są posadowione budynki, budowle i urządzenia byłej Szkoły Podstawowej w Gorzycach wraz z wyposażeniem. Powyższe podyktowane jest sytuacją, z jaką mamy aktualnie do czynienia w gminie Żnin w związku między innymi z wprowadzeniem reformy ustroju szkolnego, czego skutkiem jest między innymi konieczność ograniczenia wydatków oświatowych, zbyt duża dopłata z budżetu gmin, gminy Żnin do gminnego systemu oświaty, który tworzą nie tylko placówki publiczne, ale i niepubliczne. A co za tym idzie, dążenia do w miarę możliwości całkowitego wykorzystania powierzchni budynków, w których swoje siedziby mają placówki oświatowe, dla których organem prowadzących jest gmina Żnin. Z taką sytuacją mamy aktualnie do czynienia w przypadku szkoły numer pięć w Żninie, która jako bezpieczna i nowocześnie wyposażona placówka oświatowa jest gotowa do przyjęcia uczniów z terenu gminy Żnin.
Publiczne otrzymują subwencję z ministerstwa, która idzie na ucznia, na jednego ucznia. I ta subwencja jest księgowana w gminie i wychodzi pod nazwą dotacja. A pan burmistrz tu wylicza, że będzie miał takie oszczędności. Druga sprawa, ja mówię motyw, motywa, motywowanie yy, burmistrza. Druga sprawa to jest dopełnienie szkoły podstawowej numer pięć. Dopełnienie krzesełkami, bo uczniów się tutaj za krzesła bierze, za przedmiot. Się dostawi stoliczki, krzesełka i będą. Jak to można dopełniać dzieci ze wsi do dzieci z miasta? A wieś nie stać na to, żeby mieć szkołę, stać. Już raz nas zamykano. I dochodzi do tego, w życiu nie pomyślałabym, że dojdzie do tego, że burmistrz będzie chciał zamknąć szkołę niepubliczną. Oczywiście w białych rękawiczkach, bo się mówi o wymówienie umowy użyczenia budynku, co jest równoznaczne z zamknięciem.
Poprzedni tak nam zastawił tu szkołę. Zresztą społeczeństwo nasze tutaj dokładnie wie, jak wyglądał ten sam teren przedtem, na początku, jak my żeśmy to przejmowali, jak wygląda to dzisiaj. I powołując się na te pismo, co tutaj pan burmistrz pisze, to mnie też to od razu skoczy, zaskoczyło, że trzech tam tylko radnych, a pozostali radni to co? A według mnie burmistrz jest tylko władzą wykonawczą, a nie ustawodawczą i on prawa nie stanowi, tylko rada, a on wykonuje to, co rada ustali. Więc dlaczego burmistrz nie powiadomił całej rady, tylko jakieś trzy wybrane osoby? Do czego to się sprowadza? Gdzie tu logika w tym jego działaniu? Jak tak można w ogóle? Czy pan burmistrz jest w stanie, chociaż się zainteresował tym, ile tutaj ludzie, ze wszystkich, nie tylko samej wsi Gorzyce, bo tu się angażowali ludzie ze wszystkich wsi, które tutaj należą do tej szkoły. Ile tu sprzętu rolników pracowało, ile ludzi się angażowało niezależnie od tego, żeby to doprowadzić do jakiegoś wyglądu, żeby to wyglądało na szkołę. Czy ma pan burmistrz wyobrażenie w ogóle? Jakie koszty? Jakie koszty ponosi gmina? Jak ministerstwo daje subwencję na jednego ucznia, to z, jakiej ty-, z jakiego tytułu burmistrz nam tu pisze, że on ma takie koszty? No gdzie te koszty są? Ministerstwo Oświaty daje subwencję, to jest przeliczone tak, jak tu pani dyrektor wyczytała, to jest przeznaczone na każdego ucznia. Gmina, owszem, może coś tam dołożyć. Ale w większości to my wszystkie roboty, wszystkie naprawy, remonty wykonujemy sami w swoim zakresie.
Ja nie wnikam w Radzie, że jest grupa radnych, która została wybrana z komitetu Wluchowskiego. To mi jest obojętne. No, poszli z nim, są. Ale mamy problem z czteroma radnymi, którzy są z PiSu. I niejaki Morawiecki i ten na J, nie wiem jak on się to ma imię, takie, takie poważne imię takie. A, Jarosław. Mówi, że nie zamykamy małych szkół, nie zamykamy komisariatów, będziemy walczyć o to, będziemy robić pociągi, autobusy, wszystko. I w tej radzie siedzi tam czterech takich, począwszy od potęga, tam taka siła, od woźnego po panią dyrektor z Cerekwicy byłą, i oni wspierają go w tych rzeczach. Wczoraj mieli koalicję i nikt go nie zganił za to, co on robi. Nikt mu słowa nie powiedział, że oszukał ich jako osoby, które je popiera, że nie przyszedł do nich z tą informacją. Jeżeli takie sytuacje mają miejsce, to ja naprawdę muszę powiedzieć, że to nie ma samorządu. Ja to już burmistrzowi tłumaczyłem, on nie rozumie. To tu, tutaj ja pana nie znam, ale widzę, że jest pan Bardzo dobrze przygotowany do dyskusji. Jak już pan dzisiaj mi tu powiedział, mimo swojego wieku, że pan wie, co burmistrz musi robić, że jest wykonawcza, my jesteśmy organem uchwałodawczym, to ja to tłumaczę ciągle burmistrzowi. Bo burmistrz, jak ja przyszedłem na tą, po ośmiu latach przyszedłem na tą sesję, to zauważyłem, że on karci radnych. On karci radnych, on im mówi, co mają robić.
A on ma słuchać.
No właśnie.
Oni słuchają.
On żaden budżet mu nie przejdzie nic. Tu wykorzystał lukę prawną, że może to robić bez rady, właśnie z tą umową.
W tym przypadku są w stanie wpłynąć na tą pozostałą czwórkę, na ich decyzję.
Ale nie na decyzję burmistrza.
Także nie na publiczne na pewno nie, natomiast na tą czwórkę zdecydowanie tak. Czyli tutaj odwołanie się czy spotkanie się z szefem zarządu wojewódzkiego, z Tomaszem Latosem, jest jak najbardziej zasadne. W sobotę Państwa też zapraszam na spotkanie z panią poseł Ewą Kozanecką, która przyjeżdża do Żnina do biura Prawa i Sprawiedliwości. Warto tam zajrzeć, zrobić mały huczek i zaakcentować sytuację szkoły czy stowarzyszenia w Gorzycach. To, to, to zdecydowanie e, warto takie kroki poczynić. Zgodzę się z tutaj z kolegą Dariuszem, że Robert Ruchowski, nasz w cudzysłowie burmistrz, nie ma absolutnie żadnego planu, jeżeli chodzi o oświatę w naszej gminie. Nie ma żadnego. Najpierw byliśmy zaskoczeni likwidacją szkoły w Januszkowie. Byliśmy zaskoczeni, bo to w ogóle tu nie, nie ma o czym mówić. I teraz jesteśmy tak samo zaskoczeni wypowiedzeniem umowy dla szkoły w Gorzycach, dla stowarzyszenia w Gorzycach. To nie jest żaden plan. Już Państwo sami mogą to zauważyć. Nie udało się w Januszkowie, próbujemy Gorzyce. Słychać gdzieś, ale to jest plotka, być może, że tak się nie stanie. Mówi się o innych również szkołach niepublicznych.
Musimy po prostu przekonać przynajmniej dwóch radnych, bo jest stosunek dwunastu do dziewięciu. I co to oznacza? Bo oczywiście my głosować teraz nie możemy, jeżeli chodzi o likwidację. Tu Darek dobrze powiedział, bo jest umowa, więc wypowiedzenie umowy do sprawdzenia, czy to ma, czy to jest wszystko prawnie zrobione. Tu się warto tego trzymać i tego, co Darek tu podpowiada. Ale także można przekonać niektórych radnych, żeby nacisnęli trochę burmistrza, bo przecież jest absolutorium i inne wydarzenia w trakcie całego roku. I tu widzę też jakby taką możliwość przekonania burmistrza przynajmniej do wycofania się co do decyzji.
Martwi mnie to, co jeszcze Darek tu gdzieś tam słyszał, że koalicja e, usłyszała e, o likwidacji czy tam wypowiedzeniu umowy prawdopodobnie innym szkołom w przyszłości niepublicznym, e, co jest e, no prawdopodobnie, bo to chyba o to chodziło. E, Przypomnę, że większość szkół e, miało do dwa tysiące dwudziestego roku, więc e, to się też zbliża za rok, chociaż wypowiedzenie można, jak widać, zależy jaka umowa jest i wcześniej. Natomiast uważam, że jeżeli wszelkie jakieś sytuacje prawne, bo tak trzeba, bo też nie można od początku działać no, tak troszeczkę po omacku, to pozostaje to na końcu. Ja uważam, że, że warto później, jeżeli już się nic nie da, to trzeba po prostu tłumem coś działać.
Mam dwie córki, e, które chodzą tutaj do szkoły. Nie chciały przenieść się do szkoły do Żnina. Też wstają o szóstej rano, idą na P K S, wsiadają w autobus, jadą tutaj. I w ogóle nie chcą słyszeć o zmianie szkoły. Chociaż ja im to proponowałam, ze względu na to, żeby nie, nie wstawać tak wcześnie, nie dojeżdżać. Nie, one nie i koniec. Więc naprawdę to jest dla mnie coś, żeby, no żeby była po prostu i żeby one tą szkołę tu skończyły. I myślę, że wszystkich rodziców tak samo. Dziękuję.
Siłownia zewnętrzna została postawiona za kwotę pięćdziesięciu ośmiu tysięcy w przybliżeniu. pięćdziesiąt osiem tysięcy to oczywiście środki, jakie pozyskałyśmy z Funduszu na Rzecz Rozwoju Wsi i w tym momencie byłyśmy zdeklarowane, aby burmistrz Żnina podpisał zgodę na budowę tej siłowni, podpisał tą zgodę i zostałyśmy zdeklarowane do tego, aby przedłużył nam umowę użyczenia budynków, co też uczynił. Czyli nasze budynki są w umowie użyczenia do dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Do dwa tysiące dwudziestego czwartego, tak. I co za tym idzie? Za tym idzie to, że burmistrz, ponieważ my nie będziemy w stanie zapłacić kary, bo pisząc ten projekt deklarujemy się na co najmniej pięć lat użytku tej siłowni. A więc zerwanie umowy jest adekwatne z tym, że musimy oddać pięćdziesiąt osiem, około pięćdziesięciu ośmiu tysięcy. Może dodam, że nasz wkład w tą siłownię to były cztery tysiące. Nasz wkład jako Stowarzyszenia Edu- Edukacyjnego. W związku z czym pierwsze co wykonałam telefon do Urzędu Marszałkowskiego, do Torunia. Niestety nie zastałyśmy, Marszałka Całbeckiego niestety przez trzy dni nie było. Dzisiaj ponoć wrócił i czekamy na telefon zwrotny. Jesteśmy umówieni na spotkanie, gdyż uważamy, że marszałek musi być poinformowany o tym, że w województwie kujawsko-pomorskim istnieje taka gmina, która robi jak robi. Może nie gmina, tylko burmistrz.
Bardzo zasłużył i dlatego chce, żebyśmy były bliżej burmistrza i nas chce przenieść do Żnina. Chyba dlatego.
Chcę was mieć bliżej siebie.
Bliżej siebie, tak, bliżej serca.
A potrzeba
Jak zabierze was.
Jak nas zabierze, na pewno.
Ale najpierw chyba by się musiał nas rodziców spytać, czy my wam pozwolimy odejść do niego.
A, no właśnie.
A przede wszystkim, co to za decyzje? Jeżeli ktoś jest człowiekiem, to przychodzi, organizuje spotkanie i wstaje twarzą przed nami i mówi: moja decyzja jest taka, a nie inna. Ale trzeba być najpierw nie burmistrzem, tylko człowiekiem.
Nie.
Bardzo proszę wspierać nas tak, jak możecie. Dziękuję bardzo.